Siemanko, gramy dzisiaj w Impostora.
To jest drugi odcinek Impostora w najkrótszym czasie, więc zobaczymy, co dzisiaj będzie się działo.
A, z rzędu.
Tak jest.
Tak, na końcu
A jak jeszcze nie widzieliście poprzedniego, zapraszamy na nasz kanał. Let's go! Round one!
Oh, let's go!
Lecimy!
ja powiem, jak zawsze mogę, to powiem cztery.
Spoko. Południe.
Paluszki.
Dom.
No, mhm.
Powiedziałeś paluszki.
No, jak na razie cztery jest dla mnie trochę sas.
Nie.
<laughs> Chcesz się jakoś odnieść do tego, czy akceptujesz?
No ja, ja się mogę odnieść, że...
Mm, nie, żebyś nie powiedział FIFA Rafy, bo ogólnie ja rozumiem cię.
że... No.
Aha.
Nawet to ma dwa sensy dla mnie. Nie? No.
Znaczy to ja mogę wskazać...
No nie, nie gadaj.
U niego dej.
No.
Nie, bo to zaraz wyjdzie FIFA Rafa. Bez sensu. Ja rozumiem.
Nie... Dobra.
No powiem szczerze, nie ogarniam ani paluszek, ani cztery.
Boże.
Cztery jeszcze w jednym sensie ogarniam, ale nie wiem, czy on tak zagrał.
Ja mam dwa sensy nawet, nie?
No to ja mam jeden, nie?
Ja, ja nie ogarniam paluszki i mogę ci powiedzieć, bo ty jesteś koło mnie z tym twoim. O to mi chodziło.
Ja pitole, co tu się dzieje?
Dobra, nic nie wiem. Ja bym zagrał drugą w sumie, bo nie jesteśmy nawet blisko, ale ja się boję, że te paluszki naprawdę mają jakiś sens, a
No, grajmy drugą, drugą, drugą.
Jedź.
nie mam pojęcia, o co chodzi, nie?
Dobra, to żeby sprecyzować, ściana.
O Boże.
Takie trochę do przemyślenia powiem S K. No, dobrze. Szymon skumał.
Ha, ha. Powiem po prostu zimno.
Mhm. Mam coś w głowie.
No to też masz takie dwa kroki dalej.
Mhm.
Później będzie czas na dyskusję. Klecznik ci może tu zainstalujemy.
<laughs>
<laughs>
Pół okrąg.
Ty znasz znaczenie tego słowa?
Mhm.
Co ty powiedziałeś?
Ściana.
I co dalej?
Co myślisz?
To ja był Filip.
Czemu ja?
No powiedzieć ściany po domu.
Ale to specjalnie, bo mówiłem.
Nie, i wiesz, pierwsze jest okej, a drugie nie o to mu chodziło, co ty myślisz.
Ogólnie też o tym myślałem. No mi kompletnie paluszki, ja nie rozumiem paluszek, nie?
No. No.
Ja też.
Ja obstawiam, oczywiście Filip, uznasz, że znowu ty.
Myślałem nad tym całą rundę, a nie ogarniam.
Obstawiam, że podpowiedź sobie zostawiłeś na później.
Maybe, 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 bardzo możliwe.
I po prostu coś tam,
Ty, ty też o tym
Ej, wy
wiesz.
pomyślałeś.
słyszeliście, co Szymon powiedział? Że zimno to są dwa kroki? Czy wy jesteście głusi?
Dobra, dobra, to jest Filip.
No, bo ja wiedziałem, że Szymon bejtuje.
Jak on nie jest impostorem i pójdziecie za nim, to to jest śmieszne.
No ty jesteś clear, ty jesteś clear na pewno.
Ty też jesteś clear, bo ja nawet...
No ja, ja, ja
No ja rozumiem
No dobra.
wiem, co ty masz na myśli, ale kurde,
Patryka.
No dobra.
wiesz...
No.
No to ja też.
Yy...
Szymon, twoje drugie było co?
Półokrąg.
Ogólnie tak najlepiej przemyślane właśnie to od Szymona i Patryka byłem, nie? To, to Filip twoje za proste.
No twoje S K, hopie. Twoje S K.
No tak, też było okej.
Fenomenalne były twoje S K.
No to jest tak, widzisz.
No, Filip.
<laughs> To jest śmie- a, jesteś
Filip.
Filip.
śmieszny, co wygrałeś?
Tak.
To jest, jesteście śmieszni.
Ja.
Yes!
Dlaczego paluszki?
Ej, ale o, ty...
Yes!
Paluszki, o czym myślisz, jak o paluszkach myślisz? I jeszcze tym haśle.
No i jem paluszki.
No jeszcze są paluszki rybne, no.
Ale są jeszcze... I największa firma produkująca paluszki rybne to jest Iglo.
A nie Frosta? Przynajmniej my wiemy, u nas Frosta jest.
Nie, Iglo jest najbardziej światowa firma. Ale dla mnie to jest śmieszne, bo on po prostu miał podpowiedź, miał,
A to jeszcze tak z cztery pasuje, dobra.
A co ty miałeś podpowiedź?
miał cztery podpowiedzi, cztery...
Nie, podpowiedź to mi wziął ty, Szymon mi wziął.
Do, dom?
Ta, bo ja miałem dom i chciałem cztery ściany, nie?
No i cztery ściany, i on po prostu cztery ściany i w drugiej stronie powiedział ściany, że o to mu chodzi.
Ej, ale najlepsze jest to...
Ściana, tak, no.
Oby to jest śmieszne, jak u mnie nie rozumiecie jedno słowo, to ciul i wybać.
Ej. Chłopie, ale nie znam takiej firmy jak Iglo.
Dobra, ale inni nie dadzą k***a same gówno, a wy nie głosujecie.
Ale zimno popołudnie, po czym to jeszcze mógł, mogłeś dać?
Ej, X D nie było co? I południe to od razu musi być zimno, jak południe myślisz?
Coś jeszcze było, czekaj.
Nie no, te paluszki to ciężko miał ktoś
No
No ciężko, ale to
skumać.
paluszki.
pierwsza runda.
Strasznie ciężko.
Ej, ale my mamy rundy, gdzie czasami daje kompletny farmazon ktoś, a my gramy kolejną.
Ale to brzmiało...
No i zagraliśmy kolejną.
No i moje był git.
Ej, cztery mi się skojarzyło tak, że słowo iglo ma cztery litery.
No potem ta.
Ty też o tym pomyślałem.
Drugie, że wiesz, z bloczków, które mają cztery na cztery.
Ta,
Ty, ty i też o
A ty
no, no.
tym pomyślałem.
powiedziałeś, ty powiedziałeś zamiast nie pół okrąg, tylko pół kula, by the way, bo...
No, a kuźwa, półkula, ja pitole.
No ta.
No, bo się pomylił.
A półokrąg, dobra, dobra, no.
No. I dlatego mi te, te słowa jakoś od Patryka bardziej się ze mną wiązały.
Ja już nic nie chciałem mówić, ja chciałem wam tylko udowodnić, że mnie wypierdolicie.
Dawaj.
Nie?
Ty się bardziej bronisz, jak jesteś impostorem, niż nie, jak nie jesteś, nie?
No bo zimno.
Nie, ja, ja już pierdolę, ja się w ogóle już nie będę bronić, ja też pierdolę.
Jedziesz.
To co, lecimy.
Powiedziałem południe, to teraz powiem północ.
<laughs>
Czerwone.
Różnie, tarcza.
Galop.
Galop?
Mhm.
Hasło to renifer.
Nie.
Nie, nie zgadzam, nie zgadzam. O, to, to...
Bo hasło to Rudolf.
A no tak! Faktycznie.
No, ja, on tam już zamykał, jakbyśmy przegrali, ja takie, ej, ale nie.
A no, <laughs> jest.
No nie no, ja ogólnie ja bym to trochę zaliczył, nie? Ej, to jest pół punkta, coś takiego, bo to jest
Pół punkta! Let's go!
O.
takie... No, wiedział o co chodzi, tylko nie powiedział imię, tylko to jest Rudolf Czerwononosy, nie?
Renifer, no, pół punkta, jazda.
Pół punkta.
Idziemy dalej.
Dobry strzał, to tylko że z Pawłem to było inaczej, bo myśmy się
Ja cię rozumiem. <laughs> Ja cię rozumiem.
No, było inaczej.
pytali, czy on strzela, czy on pyta, nie?
A no jasne, no tak, no tak.
Nie no, z, z
No.
My się, tam jeszcze na filmiku widać, że mi się zawahali i,
Pawłem inaczej też było.
No.
i, i spytali mi się go, ale to, ale to jest,
Da, było, było,
Ale i tak,
ta,
było.
kurde, no nie no, oskamowaliśmy Pawła.
ale to jest, to szylosz hasło? Tak. Czy jestem reniferem? Nie.
M, M, dziadek.
Cejrowski.
Rzym.
Lato.
Pasjował Rzym ogólnie?
No.
No.
W, t, f.
Ej, lol.
Boże.
Jakiegoś laga Rzym.
<laughs> Boże, nie wytrzymam.
Ja mam laga.
Ale nie mów. Jak się skapniesz.
To co, jedziemy drugo, nie?
A ty czaisz?
Mm.
Mhm.
No Rzym to.
No, tyś powiedział, że nie, nie mów jak się skapniesz, nie?
Tylko Cejrowskiego.
To ci nie powiem, czy się skapłeś, czy nie. <laughs> Może już się skapłeś.
I mam fajne hasło drugie.
Powiem wolność.
<laughs> No okej.
Ale mi się...
Rozmiar.
Ja mam takie fajne, tylko że to bardziej pod Patryka.
Ej, dobra, bo ja, ja powiedziałem ten Rzym.
Wszyscy możecie to znać, ale bardziej ja wiem. No.
Aha.
Nie chcę się zbliżyć. Mo- ty możesz znać ogólnie, ale ja powiem gra.
Ja to samo chciałem powiedzieć!
No.
Kurde! No nie! No to teraz muszę coś innego wymyśleć.
<laughs>
No nie!
To do cholery to jest. Boże, moja głowa już boli.
No w sensie ktoś z was. <laughs>
Eee, czekaj, ja muszę coś powiedzieć.
Ja nie mam prawa tego znać, co? Tej gry, że gra.
No, możecie, niekoniecznie. Ja właśnie o tym samym pomyślałem, że ty to raczej będziesz znać, ale oni nie. Yy, to ja powiem skóra.
No i co robimy?
Czy ten Cejrowski, czy cokolwiek, to może być podpowiedź, czy to jest za...
No, kurde, ciężko, żeby Dominik dał taką podpowiedź.
za...
A wy się wyrozumiecie, ja?
No, to jest ogólnie to samo chciałem powiedzieć, nie?
A jak wy się wyrozumiecie, no to to jest...
Co ty powiedziałeś?
Nie, nieistotne.
<laughs> Dobra, Filip.
<laughs> Nieistotne, po prostu głosuj. Powiedziałem dziadek
W sensie ja teraz tylko, tylko mogę po, tylko mogę polegać na waszym
A dziadek i no, a drugie.
i wolność.
zaufaniu. No dziadek, no co? No dziadek to tak...
No, wolność to takie jest fajne też, nie przemyślane, żeby...
No ale dziadek...
No Rzym, wolny Rzym.
<laughs> Ty się gadało wolny Rzym, ja nie
Ej, ej, ale wy, wy, wy
Walczymy o wolny Rzym!
wytrzymałem.
naprawdę się klirujecie?
<laughs>
Ja nie wiem.
No, ogólnie to jest...
No, ja, jak Seba czai grę, to, to jakby był impostorem, no, ja czai grę, to już by wiedział hasło, nie?
Znaczy, dwie opcje miałem.
No bo widzę po zachowaniu, to nie może być
No ja mogę no, teraz wam
No...
aktorstwo.
zaufać, ale no...
Jest opcja, czyli że nie ma impostora.
Jest opcja, no co?
Nie wiem.
No, według mnie może to być Patryk.
Nie, co ty? Z grom?
No ogólnie, ogólnie jo, jakby ty...
W życiu.
Dlatego jo opieram się tylko na zaufaniu. Jo...
No, Szymon, ty też może, może to znasz, ale nie pamiętasz.
Jo Rzym pod jednym względem czaja, a gra w ogóle.
Ja mam, no ja mam dwa mega hasła, mega.
Ale... Ej, że Szymon Rzymu nie rozumie. To mnie też rozwala.
No właśnie, to, to mnie, to, mnie, to, no to jest chyba niemożliwe.
No i to nawet powiązane z grą jest, nie?
Nie, nie no, godą po, pod, jednym, pod jednym względem tylko, no.
Ale to jest,
No.
Że na mnie.
Mhm.
no, że ten Rzym nie kojarzysz.
Ach.
No, Seriowski podpowiedź?
Jedyna możliwość, że Szymon jest, że dostał tą podpowiedź, ale to jest trochę, to by było chyba, patrząc po twojej reakcji, trochę too much.
Ale to może być inne słowo i podpowiedź, i zmienić na...
A ty
Ale żeby on aż tak daleko poszedł?
Co ty?
No, ja pod dom dałem cztery. Podpowiedź. <laughs>
<laughs> No co ja rozpoznam?
Jak wy siebie klirujecie, no to, to jest Filip, no. Ta, ta, tak samo było z, z Pawłem y, dzień temu, wczoraj impostor Żaba, nie cyganiłek, nie rozumie, a potem że chrzczaił, no. Nie wiem, może nie.
Dobra, ja głosuję tak jak ty, nie wiem. Decyduj, ja nie wiem.
No to ja za Filipem, no.
Ja, jak w Seba, no.
Nie no, przez to...
No.
<laughs> Nie chcę być tutaj winny czemuś, ale przez to, że Szymon nie rozumie tego Rzymu, to mnie to tak, nie no, Szymon.
No nie, decyduj, dawaj, no. No. Dobra.
To mogę też na Szymona.
To wygrałeś?
Kto z was wygrał?
Sandały. Łatwiutko.
No to ty byłeś.
<laughs> Miecze i sandały, chciałem to powiedzieć jako drugie, że miecz, nie?
A spo- już kiedy wiedziałeś?
Dziwne, dziwne, <laughs> dziwne rzeczy.
Ty nie wiesz Rzym?
Ej, Rzymia, Rzymianie, że chodzą, chodzili cały czas w sandałach, człowieku.
Rzymianki.
A, no tak.
Rzymianki są nazwa butów. Rzymianki.
No nawet Rzymianki się nazywają.
Nie wiedziałem.
Znaczy ja nawet nie wiedziałem, ale w Rzymie, że każdy w
Nie wiedziałem.
No każdy w
Nie wiedziałem,
sandałach chodzi.
sandałach chodzi.
że, że, że Rzymianki to są ten.
Dziadek skumałem, potem ty powiedziesz Cerejowski, to tak sobie go wyobraziłem, że w sandałach cały czas chodził.
No chłopie,
Nami na arenie.
jako impostor już sobie powiedział, dobra, żeby nie było, że cały czas na Filipa głosuję, to na Szymona głosuję.
No bo wiesz, już miałem dwa głosy na Szymona i chciałem ciebie uratować.
W sensie, no, no ale co ja też miałem zrobić w sumie? No, on był dla mnie clear, no.
No, po, no ta, no to rozumiem, że był do ciebie klient, no.
Ej, no ja już wiedziałem, nie? Ale dosłownie chciałem powiedzieć gra albo miecze, jeszcze się, się na to zastanawiałem.
Ale no... Ja też miałem miecze, ale powiem dobra gra.
No, no.
Teraz ja? Brazylia.
Zielone.
Czy ja chcę to powiedzieć, ale... Dobra, najwyżej mnie wywali- wywalicie. Powiem kapcie.
Um, powiem Floryda. Na pewno była podpowiedź.
Ajajajaj. Tu, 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 tu.
Szczerze do mnie to może być Patryk.
No, znaczy no, brzmi to jak podpowiedź, no.
To jest, to jest, ej, to
Ja mogę być co rundę.
Brazylia, Brazylia...
jest, to jest hit.
<laughs>
Braz...
To jest hit, co on tu powiedział teraz.
No ale myślisz, że taką, aż taką podpowiedź bym mógł dostać?
Nie no, no patrząc po słowa, to jedyne, gdzie jestem w safe clear, to jest Seba, bo to raczej nie jest podpowiedź. No a Brazylia tak samo mogła być podpowiedzią.
Ty Floryda czaisz?
No, może być.
No powiedzmy, że chyba tak, chociaż nie jestem tak...
No ja się przyznam, że nie czaja.
No ja, ja nie jestem do końca pewny, ale jest szansa, że no jest okej,
No ja nie czaja
No,
no.
Floryda w ogóle.
zagramy drugą, to...
Nie wiem, o co tam chodzi.
A, a na mnie mówisz.
No bo
Nie.
<laughs> Ja co rundę, Szymon,
ty w ogóle to jest hit.
Uważaj, uważaj.
Patryk. <laughs> No mnie czasem odkleja, no przyznam, odklejkę mam czasem, ale...
To jedziemy drugo.
Czekamy.
Kurczę, co tu powiedzieć fajnego? Skorupa.
Ja powiem mleko.
Australia.
Niebezpieczeństwo.
Patryk.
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 No niestety to nie
No nie ma
Mlek,
była
czegoś takiego.
mleko, <laughs> mleko to było trochę <laughs> too much.
krowa, to nie była krowa. <laughs>
Ty, to poczekaj.
Mm.
Pancerz zielony. Ej, tyś mi podpowiedź zielony?
Właśnie, ej.
Żółw!
Nie.
Nie, właśnie nie.
Ej, ej, tyś miał podpowiedź zielony?
Nie.
A coś miał podpowiedź?
Nic. Ja powiedziałem po Brazylii zielona flaga.
Wow.
O ja
O, ale
I ja
pierdzielę.
taki strzał.
pierdzielę, nie, no to jest niemożliwe, nie? Wiesz co to było?
Taki strzał.
Co to było?
Krokodyl. A, a co myślałeś, że mleko?
Bo, bo, bo chciałem iść w zwierzęta i wybrałem ssaki.
<laughs>
I, i, bo wybrałem ssaki przez to, że jeszcze jest kokos zielony i mówię mleko też z kokosa, to szer szerszą sobie
Jak już powiedziałeś.
Um,
Mm.
wezmę ten, nie?
No.
Dobra, dawaj, lecimy, lecimy, round five.
Kurde. Piasek.
o...
Mega...
Mnie nie pytajcie.
Jak ktoś zna hasło, to...
Ej, ale to, to ogólnie nie wiem. Powiem.
A tyś mi powiedział, że nie mam reagować, jak, jak się dowiem.
No, nie, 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 ja... Ja... <laughs>
Mm, msza święta.
ja...
Ej!
<laughs> Dawaj z nami, dawaj, dawaj, no dawaj.
No, no nie wiem, czy ten.
No ogólnie ktoś z nich w farmazonie albo sam jesteś impostorem.
Chyba.
<laughs> Takie są opcje.
<laughs> Ale to jakbym ja tak
Nie, to, to ty.
A, dzieci.
strzelił? No.
Okej, to jest dobra podpowiedź.
Ej, ja nie wiem, o co chodzi z piaskiem, nie?
To jest, to jest właśnie tako, to jest właśnie taką idealną podpowiedź.
Nie wiem, o co chodzi z piaskiem ogólnie.
No, a proszę cię.
To jest właśnie taką idealną podpowiedź ogólnie, no.
Ale msza święta to jest...
<laughs> Ale powiem ci to, żeś pojechał, nie?
Petarda.
<laughs>
No od tej strony nikt tego się nie spodziewał.
To, że, to tego, że się nie spodziewał.
Te, ter,
Narzędzie.
zawsze, zawsze, zawsze tak musi być.
Najgorsze jest to, że
No kurde, no!
Zawsze.
teraz naprawdę nie wiem, który z was farmazonił, bo piasku nie rozumiem, narzędzia też nie rozumiem.
No. No.
A, a chociaż ja jestem clear dla ciebie, nie jestem podpowiedzią.
Nie no,
No dzie dzieci są
Nie no, podpowiedź, jak
ogólnie jest, jest
dobre.
już to odpowiedź.
okej, ale brzmi jak podpowiedź, nie?
Jest, brzmi jak podpowiedź ogólnie, no.
Ale to jest najbliżej, które rozumiem, nie?
No.
Kurde.
Więc musimy zagrać jeszcze jedną. No ale piasku nie rozumiem, nie?
Jaka podpowiedź?
I tak bym ten.
No piasek, no proszę cię, no. No pomyśl, pomyśl.
Jedź, bo ja tu mam różne myśli.
Dobra, dobra, e, ej.
I jednego... A co co?
Narzędzie.
Ja, ja lecę dalej w to. Pudełko.
Ach.
No kto jak nie ty.
Kurde, może... De facto chyba rozumiem, ale...
Dobra, dojdzie, to dojdzie jeszcze, to dojdzie. Dojdzie.
Pudełko?
Tak.
Nie wiem, czy on tak zrozumiał, ale...
To dojdzie, bo to twój styl jest.
No, no dobra, no powiedzmy, że wie, wiem o co chodzi.
Naprawdę.
No bo ogólnie pasuje mi to. Teraz ja. I tu się pojawia problem. <laughs>
<laughs> To jest dla mnie
No ogólnie ja jestem clear, ale chcę też powiedzieć coś normalnego, żeby nie było, że farmazony sypie, nie? Bo to jednak trzeba dać jakąś szansę impostorowi.
dobre podłożenie, żeby teraz polecić farmazonem, my ci zbijemy pionę i impostor jest w krzakach. <laughs>
Hype.
Ekran.
Narzędzie.
Powiedz co, młotek, śrubokręt. Dawaj, Szymon, dawaj.
Ale skoro mamy jeszcze chwilę czasu, to mogę was zaprosić, bo pewnie tego nie zrobiliście, a powinniście zostawić lajka pod filmem i zostawić jakiś komentarz.
A jak oglądacie na telefonach, to podbijajcie.
Podbijajcie, dokładnie tak. Wiemy, że tylko trzy razy w tygodniu można, ale zawsze każde podbicie dziękujemy.
Dobra. O kurde. Gumiber.
Nie, to jest farmazon.
Ale, panie, panie Patryku.
Gumi...
Gumiber.
Ja, ja wierzę w ciebie, bo mam wrażenie, że wiesz najwięcej na ten temat.
Ogólnie nawet chyba, kurde, też tego nie czaić.
Nie ma szans.
Gumiber.
Nie ma szans?
Nie ma szans.
No ja wiem, co to jest.
To, że też to do mnie ten, ten Szymon.
Szymon. Szymon!
To był twój błąd, bo ja się w ogóle na tym...
Ale narzędzie ogólnie nie pasowało, nie?
No.
Ale...
Ej, sandbox!
Ogólnie to jest gra. Jest. Gra dla dzieci.
Piasek, pudełko, sandbox.
Nie no, problem, problem u mnie się pojawił w pierwszej rundzie, bo spierdzieliłeś mi podpowiedź, bo dzieci miałem.
Boże. Ale... Ale pudełko, że box.
Dzieci, <laughs> o Boże!
I ogólnie chciałem tak zagrać, to brzmi jak podpowiedź, jeszcze gotowe, to brzmi jak podpowiedź.
No. No bo to brzmiało, ale domyślałem się
I kurde łączyłem,
Ja tylko to
ogólnie,
i łączyłem,
wiedziałem.
że nie miałeś pojęcia, o co z tym chodzi, nie?
tak, i łączyłem ogólnie piasek, msza święta,
No to piasek i msa
Nie, piasek
ale
to to...
nie, to za daleko.
piasek i dzieci, myślę, kurde, jakieś łopatka, coś tam, narzędzie dołek, nie?
Ale ta msza, msza święta ogólnie, viral poszedł, yy, mem, znaczy mem, jak ktoś robi mszę święte w Robloxie.
Ta, no. Ta, była normalnie msza.
Dosłownie to poszło w Roblox, to poszło w
Roblox. Roblox.
Jak ty powiedziałeś Gumiber, ja powinien szczaić, to już
taki viral w Polsce.
Nie ma szans.
A teraz mo
wiedziałem, że nie ma.
Widziałeś?
mogłem parlament powiedzieć, bo oni też tam mają te...
No, teraz parlament też zrobili w ogóle w tym Robloxie, to jest taki viral idzie z tego.
Nie ma szans, nie ma szans.
Gra była z mszą świętą, a ja cię uprzedziłem jeszcze.
No, w Robloxie nie ma. No.
Ciut szybciej.
Właśnie coś mi tu było sas.
Ty myślisz, że ja bym wiedział takie coś?
<laughs>
Raczej nie. Także to by było na tyle.
Dobra. Koniec filmu. Nie jest to ostatni impostor w tym roku. Jesteśmy już w zaawansowanym tym e, tego roku, ale będzie jeszcze sylwestrowy impostor. Zobaczymy, kiedy się pojawi e, na tym kanale. Więc nie ostatni um, impostor w tym roku.
Tyle.
Do jutra. Do jutra.
Do jutra.
Zobaczcie.
I życzymy wam kolej- dalej miłego podejrzanego grudnia.
Tak jest, tak jest.
Na razie.